Cześć, super, że zgodziłeś się na wywiad, bardzo Ci dziękujemy. Więc co, no piękna bramka dzisiaj. Jak się czujesz?
Dziękuję. Bardzo dobrze, fajne uczucie siedzieć przy tylu ludziach na trybunach i to takie spełnienie marzeń.
No pewnie, jasne. A jak ogólnie oceniasz dzisiejsze spotkanie?
Bytom bardzo dobrze grał blisko nas, dużo nas presowali. Końcówkę przejęli nam, ale wybroniliśmy i wygraliśmy.
Mhm, super. A gdybyś miał wymienić jakieś dwa plusy albo coś, co widzisz do poprawy w waszej grze po dzisiejszym meczu?
Na pewno skuteczność i strata krążków w tercji przy wychodzeniu.
Okej. Gdybyś miał ocenić wasze szanse w Pucharze Polski, bo niedługo się zbliża ta impreza, to jak to widzisz ze swojej strony?
No na pewno duże mamy dobrą drużynę, zgrany zespół. Teraz Monto do nas przyszedł, wzmacnia nas.
Tak. <laughs>
Wszyscy wrócą, mam nadzieję, że zdobędziemy mistrza.
Jasne. A jak oceniasz ogólnie to lodowisko, to miejsce tutaj? Jak ci się tutaj gra?
Na pewno ma taką swoją aurę,
Tak, zdecydowanie. <laughs>
ale też już ma swoje lata, ale na pewno jest bardzo blisko, kibice są i fajnie ich słychać, nawet jak czasami ich nie ma w całej trybuny, to i tak zawsze jest głośno.
No, doping jest tutaj zawsze fantastyczny, to prawda.
No i kibice są fantastyczni, no.
Okej, a teraz tak trochę z innej beczki. Czy masz jakieś swoje rytuały, na przykład przedmeczowe lub pomeczowe, które uważasz, że przynoszą ci szczęście na przykład w grze?
Przedmeczowe. Na pewno muszę owinąć dwa kije.
Okej.
To jest na pewno i muszę zawsze ubrać prawą łyżwę najpierw.
Okej, to o łyżwach już słyszałyśmy właśnie też, a o tym kiju jeszcze nie, to ciekawe jest.
No.
A jakąś masz rutynę pomeczową, na przykład coś, sposób, w jaki się regenerujesz?
Wracam do domu, idę spać, no nie mam jakiejś rutyny.
Okej. Spanie ważna rzecz zawsze.